Legia jeszcze utrzymała się przy piłce na prawej stronie. Dobrze wychodzi tutaj niebezpieczna akcja. Może z tego paść gol, ale dobry wślizg, jeszcze powtórka. Ale tutaj kapitalnie Boćkowska Agnieszka na prawą stronę. Kaczmarczyk. Dobre podaj na prawą stronę, jest w polu karnym, niebezpieczna sytuacja. Jest, mamy pierwszą bramkę. Ewa Jarowska, kapitanka drużyny Polonii, umieściła piłkę pomiędzy słupkami. No naprawdę dobra akcja. Wyglądało to naprawdę ciekawie. Na początku tutaj zbiegły na prawą stronę. Tam było naprawdę niebezpiecznie. Prawą stroną był posunięty atak. Potem zgranie do środka, to był taki bardziej strzał. Broniła Natasza Koper, ale jednak dobiła Ewa Jarowska. Legia widać tutaj się troszeczkę poddenerwowała, ale tutaj za dużo było nerwów, za mało precyzji. Rozpędza się znowu Polonia prawą stroną. Taka sama sytuacja. Pole bramkowe! Ajajaj. Bardzo blisko następnej bramki była Polonia Warszawa. Albo Wiaderno od razu ją posyła do przodu na prawą stronę. A przy piłce Łężak. Jeszcze wrzutka w pole karne. I tam łapie bramkarka. I Bodecka wybija. I kończy się pierwsza połowa tego spotkania. Nie została przedłużona ani o minutę. Hajkiewicz cały czas przy piłce. Hajkiewicz do środka, dobre podanie, strzał, ale tutaj piłka nad bramką, aczkolwiek bardzo niebezpieczna sytuacja. Rozgrywać na lewą stronę. Dobre podanie, niebezpieczna sytuacja, może być bramka, jednak tutaj pomyliła się minimalnie z numerem dziesiątym Kaczmarczyk Marta. I spokojnie, aczkolwiek dobrze teraz przypresowała Legia. Podanie przez całe boisko, dość dobre, ale niebezpieczna piłka, może być z tego bramka. Ale nie ma, dobrze, naprawdę świetnie broni z numerem dziewięćdziesiątym dziewiątym Kinga Rosłonek. Legia wrzutka w pole karne, piłka bezpańska, jeszcze strzał sprzed pola karnego i teraz łapie, ale naprawdę zrobiło się tam groźnie. Dość daleka, ponieważ ta po... futbolówka będzie musiała przemierzyć połowę boiska. Tak się właśnie wydarzyło i przed naprawdę dobrą okazją była Joanna Kaczmarczyk. Jeszcze wybijają zawodniczki Polonii, aby tutaj napastniczki atakowały i teraz nieprawdopodobny strzał, coś nieprawdopodobnego, jak ustrzeliła tutaj bramkę z numerem dziesiątym Kaczmarczyk Marta, coś nieprawdopodobnego, jak strzeliła, naprawdę taka piłka godna podziwu. Tasza Koper.
I mocny strzał, ale dość wysoki. Omija to bramkę. Podanie do kapitanki, dobre zagranie na lewą stronę jest teraz przy piłce kto inny jak Joanna Kaczmarczyk. Ona wrzuca w pole karne, jeszcze kapitanka Polonii przerzuca bramkarkę, ale piłka omija bramkę. Zobaczymy, czy udaje się to ciężkie zagranie. Wrzutka, jednak strzał, ależ tam się zrobiło naprawdę niebezpiecznie. Wycofuje. A sędzia kończy to spotkanie po e, naprawdę emocjonującej grze. Mamy dwa do zera. Polonia i Legia rozgrywały naprawdę świetne spotkanie, ale to dzisiaj e, Polonia rozdawała karty. Naprawdę rozegrały świetny mecz zawodniczki obu teamów. Definitywnie był to świetny mecz.